Witam wszystkich, tu Olo na kolejnej części reanimacji naszej repliki Beretty od Keymore'a, czy tam H F C jak wolicie. Dzisiaj sobie powiemy parę słów właśnie na temat tego naszego zespołu tutaj lufy zewnętrznej, wewnętrznej i tej komory hop-up, czyli po wyciągnięciu tego po prostu z, z zamka, po ściągnięciu tutaj tego mechanizmu powrotnego, dostajemy po prostu dostęp do wysunięcia tego elementu z zamka. No i tutaj, tak jak widzicie, musimy po prostu ten cały element wyciągnąć tutaj z tej lufy zewnętrznej. Żeby to zrobić, musimy tutaj te skrzydełka, ten element z tworzywa sztucznego, który znajduje się tutaj na sprężynie, musimy go po prostu, że tak powiem, dać w dół. Musimy go całkowicie tutaj odsunąć, tak żeby można było wysunąć to wszystko ze środka. Co warto zrobić? Na początek tutaj warto jest wydobyć tą sprężynę, tak żeby ją specjalnie jakoś mocno nie ściskać. Podkładamy sobie tutaj palec, tak żeby ona nam nie wystrzeliła gdzieś i jakimś tam śrubokręcikiem, czymkolwiek po prostu ściągamy ją tutaj z jednej strony i teraz po prostu mamy tą sprężynę zwolnioną. Warto sobie też przygotować jakieś takie pudełeczko, gdzie będziemy te nasze elementy wrzucać. Ja tutaj mam taki pokryweczkę od takiego jakiegoś kremu czy czegoś. Teraz po prostu ściągamy sobie to w dół. Tutaj zasada jest taka, że z tej strony znajduje się taki ząbek, który nam blokuje właśnie to, dlatego przesuwamy to maksymalnie w stronę tego ząbka i staramy się go owinąć, ściągając po prostu tą dźwigienkę w dół. No i to wszystko. Teraz słuchajcie, mamy dostęp do, do tej naszej lufy wewnętrznej. Wysuwamy ją po prostu tutaj z tej lufy zewnętrznej i lufa zewnętrzna po prostu idzie sobie na bok. Ona już nam na chwilę obecną się nie przyda. Cały, słuchajcie, mechanizm akurat w tej replice jest, że tak powiem, dosyć łatwy i on tutaj nie ma jakiegoś większego hop-upu. To, co tutaj widzicie, to jest mój własny pomysł, za chwilę Wam wytłumaczę, jak to działa. Natomiast wcześniejszy właściciel wsadził tutaj po prostu kawałek sprężynki, który po prostu zakleił kawałkiem taśmy klejącej i to miało być po prostu niby imitować w ogóle hop-up. To po prostu nie działało, więc no ja musiałem tutaj wprowadzić swoją własną, że tak powiem, inwencję twórczą, ale to za chwileczkę. Cały element tutaj trzymany jest tutaj tylko i wyłącznie przez tą jedną śrubkę, czyli bierzemy sobie małego Philipsa i rozkręcamy to. Po wykręceniu tej śrubki oczywiście wrzucamy ją w bezpieczne miejsce i teraz obie połówki tej naszej komory hop-up nam się tutaj rozchodzą. Na jednej części zostanie nam zawsze taki bumper, To jest taki zderzak właśnie, który odpowiada nam za tutaj tłumienie tych drgań powstałych przy strzale. <clears throat> Z drugiej strony znajduje się tutaj taka sprężynka, w którą to wchodzi zatrzask żerdzia. Tu jest żerdź z, ze sprężyną, co nam daje mechanizm powrotny. I tutaj, słuchajcie, ten mechanizm powrotny tym tutaj szponem, elementem po prostu wchodzi tutaj do środka i on tutaj sobie pracuje, jest też amortyzowany, więc tą śrubkę, tą sprężynkę też należy uważać, żeby jej gdzieś nie posiać, bo, bo jest dosyć ważna. No i dobra, jak tutaj wygląda hop-up teraz? Już Wam pokazuję. Słuchajcie, śrubka od montażu y, kolimatora M R O zdaje się. Jest to M trójeczka, trzy milimetrowa. Tutaj widzicie, ja tutaj poświęciłem, mam cztery w nadstanie, jedną poświęciłem, jako że ona ma taki dosyć mały łeb. Przypiłowałem ją tak, żeby ona pasowała na długość do tego, do tego kanaliku. Ten kanalik musiałem powiększyć troszeczkę, bo on miał dwa i pół milimetra, więc musiałem go powiększyć tak, żeby ta śruba po prostu weszła i się trzymała w miarę, że tak powiem, w miarę stabilnie. Natomiast tutaj wewnątrz otrzymujemy dostęp właśnie do tej naszej lufy wewnętrznej i możemy sobie zobaczyć, jak ona wygląda. Tutaj już wymieniałem tą gumkę hop-up i ta gumka hop-up, słuchajcie, ona tutaj posiada takiego, taki ząb, który osadza się w tym miejscu. No i słuchajcie, ta gumeczka wcześniejsza była taka z czarnej gumy, taka twarda dosyć, ta jest silikonowa, miększa. Już z niej parę razy strzelałem, ale to było na takim pistolecie, który mocno dosyć syfonował, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jak to wpłynęło, po prostu ta wymiana, jak wpłynęła tak naprawdę na osiągi tej repliki, więc, więc tutaj się też za bardzo nie wypowiem. W każdym bądź razie ta gumka hop-up jest o wiele, wiele większa od tego, co było. No i tutaj wewnątrz mamy taką e, sobie lufę. To jest lufa stokowa i ona, wykonanie tej lufy jest dosyć słabe. Jej długość, słuchajcie, to jest około stu sześciu milimetrów, więc tak to wygląda. I słuchajcie, musi być tyle, ponieważ ta lufa zewnętrzna tutaj wewnątrz posiada taki ogranicznik, który zatrzymuje nam tą lufę wewnętrzną. Znaczy, że nie da się tej lufy po prostu przełożyć przez, przez jedną przez drugą. I to samo tutaj widzicie. Ten ogranicznik, on się znajduje gdzieś, gdzieś w tym miejscu. Gdzieś w tym miejscu się znajduje po prostu takie przewężenie, które zatrzymuje nam tą tutaj lufę wewnątrz i ta lufa po prostu, o, tak jak widzicie, ona tutaj już dalej sobie Dalej sobie tutaj już nie pójdzie, więc gdy, nie wiem, jak sprawy się mają do tych takich um, luf zewnętrznych, które tutaj mają gwint. One są dłuższe o siedem milimetrów. Na tych siedmiu milimetrach znajduje się gwint, czternastka i, i nie wiem właśnie, czy ta lufa wewnętrzna przez środek sobie tutaj może, że tak powiem, przejść. Oczywiście to można to zwiercić jakimś wiertłem, no ale nie będę tego robił, ponieważ nie chcę tak wpływać za bardzo na, na budowę tej, tej repliki. Nie wiem, co by się stało, czy ta lufa wewnątrz, nie mając oparcia, gdzieś tam błądziłaby może, jakoś się przesuwała, może to by się też odbiło na tutaj tej konstrukcji tej komory hop-up. W każdym bądź razie ta lufa, słuchajcie, stokowa jest słaba, jest kiepska. Dodatkowo przy składaniu należy tutaj nakleić, ja tutaj na takim odcinku nakleiłem taką folię przeźroczystą, tylko po to, żeby tutaj wybrać ten luz, bo po złożeniu bez tej folii ta lufa tutaj ma taki delikatny luzik, ona sobie tutaj lata i to też wpływa oczywiście na, na celność, prawda, na powtarzalność strzałów, więc najlepiej jak wszystko jest po prostu na miejscu, się nie rusza, jest tip-top. Dlatego właśnie tutaj trzeba nakleić i to jest taki pro tip dla Was, <laughs> tak żeby uciąć po prostu ten luz. Drugą sprawą, kolejną sprawą jest też to, że słuchajcie, oczywiście tą lufę należy obrobić, tak? Czyli papierem ściernym, wodnym po prostu, że tak powiem, te wszystkie ostre krawędzie musimy tutaj załamać, tak żeby one tutaj nie cięły nam tej gumy. No i, no i to tyle. Więcej tutaj nic nie zrobimy, prawda? Można byłoby z jakiejś, z jakiejś, jakiegoś trupa po prostu lufy precyzyjnej, jaką tam posiadacie. Ja zdaje się, posiadam gdzieś tutaj takiego guardera. O, takiego guardera i z niego sobie postaram się zrobić tutaj taką, taką lufę tutaj wewnętrzną. Z racji tego, słuchajcie, że ta lufa jest słabo wykonana, ona nie jest symetryczna. Ścianka z prawej strony jest grubsza niż z lewej strony. Nie wiem, jak to tak naprawdę wpływa, czy to w ogóle ma jakiś wpływ na, na tor lotu kulki, jakiś taki zauważalny. Pamiętajcie, że to jest gaziak, to strzela tak na C kubie, tym strzelamy na C kubie, nie, to nie jest jakaś tam snajperka, więc tu chodzi o szybką wymianę kulek, no ale fajnie by było, żeby to było po prostu jak najlepiej zrobione, więc, więc coś takiego będę robił. Jedyną przeszkodą jest właśnie tutaj ten frez, tak naprawdę, ten pierwszy frez, bo tutaj za ten, za ten pierwszy frez zaczepia nam się gumka hop-up. Za ten pierwszy. Tutaj za tym frezem znajduje się taki jeszcze dodatkowy frezik. To jest ten. Już wam pokazuję. To jest, to jest tutaj to. I ten frez układa nam się tutaj za ten zaczep tej komory. To jest tutaj.
Więc komora trzyma tu, a tu trzyma gumka hop-up w tych dwóch miejscach. No i tutaj mamy kolejny taki frez z dwóch stron, zrobiony tak na płasko, to wyszlifowanie. I to gdzieś tutaj ma niby wewnątrz wpływać na jakąś na gumkę hop-up, natomiast ja, jak tutaj patrzę na tą gumkę, ona tutaj w środku nie ma takiego zgrubienia, który by tutaj wypełniał te boki, więc, więc w sumie nie jest to, że tak powiem, potrzebne. Natomiast samo to tutaj ścięcie do końca spokojnie tutaj możemy zrobić. Możemy sobie tutaj spokojnie po prostu dociąć, że tak powiem, doszlifować to okienko. Oczywiście do tego będą potrzebne jakieś zdolności manualne, narzędzia, taka mini szlifiereczka. Ja już chyba mam siódmy dan po prostu w pracy na takiej szlifierce, więc postaram się coś takiego zrobić. No i słuchajcie, jak to zrobię, no to nie wiem, zobaczymy. Może jak będzie fajnie zrobione, to się pochwalę, jak będzie kiepsko zrobione, to po prostu złożymy to na stoku i, i, i to będzie strzelało po prostu na stokowej lufie. Słuchajcie, przy składaniu tego, co, co jest ważne? Ważne jest to, że ta y, gumka hopa posiada z jednej strony takiego zęba, który sobie tutaj wchodzi w to okienko. Y, to jest o tyle ważne, że tutaj z, z góry znajduje się to zgrubienie w gumce, które powoduje podkręcenie tej, tej naszej kuleczki. Ono znajduje się właśnie tutaj z tej strony. Także ono jest, także ta gumka jest po prostu ukierunkowana. Gdybyśmy mieli to z drugiej strony, to wtedy to zgrubienie podkręcające kulkę znajdzie się od dołu, więc bez sensu, prawda? Więc tutaj to jest dosyć ważne. Pamiętajcie też o tej taśmie klejącej właśnie, tak żeby tutaj po prostu wybrać ten luz. No i jeżeli posiadacie taki system hop-up jak ja, czyli w ogóle go nie posiadacie, był jakiś element gdzieś na jakąś sprężynkę albo sama sprężynka, no to pomyślcie sobie o czymś twardszym po prostu, tak żeby po prostu wykorzystać jakąś śrubkę, żeby tutaj coś na stałe zrobić, jakiegoś takiego hopka. No bo słuchajcie, no to jest gaziak, tak? Tutaj jest, przypuśćmy, jakieś tam stałe ciśnienie, bądź to ciśnienie będzie się zmniejszać, więc to podkręcenie kulki no, musi być dosyć dobre. Raczej się w pistoletach gazowych nie reguluje tego za każdym razem, tak? Że strzelamy, strzelamy, mamy już tam trochę mniej ciśnienia i co, będziemy teraz podkreślać, podkręcać tą gumkę? Nie, dobijamy po prostu gazu i strzelamy dalej. Więc to jest tak naprawdę stałe, ewentualnie dostosowywane do ciężaru kulki, no ale umówmy się, no jak ktoś strzela z gaziaka, no to raczej używa jednego rodzaju kulki, tak? Jedne, jednego wagomiaru, więc tutaj, że tak powiem, dostęp do, do tego hopka, jakieś tam kręcenie nim co chwila w replikach pistoletów gazowych jest, że tak powiem, nie tak potrzebne. Nie tak potrzebne. To nie jest A E G, to nie jest jakaś duża replika, gdzie trzeba byłoby tam podkręcać, coś bawić się w jakoś częściej.
Tutaj nie jest to takie potrzebne. Więc słuchajcie, tak to wygląda. Tak wygląda. Mam nadzieję, że teraz każdy będzie mógł z Was tutaj po prostu to złożyć, rozłożyć, wie, z czym to się je, wiecie, jakiej długości tutaj wewnątrz jest ta lufa wewnętrzna i ona takie musi być, jeżeli używamy tego. Nie wiem, co się stanie, jak będziemy mieli ten customowy, tą customową lufę z tym gwintem. Może kiedyś kupię, przekonam się wtedy, jakiś update zrobimy, wrzucę tutaj jakąś informację. Tymczasem ja będę tutaj próbował właśnie zrobić sobie lufę, po prostu tutaj tą wewnętrzną z jakiejś takiej właśnie, z tego guardera spróbujemy zrobić, bo on i tak już raczej do niczego innego mi się nie przyda, więc tutaj będziemy próbowali i zobaczymy, jaka jest różnica po prostu. Sam jestem ciekaw po prostu. Ale to jak już będzie sprzęt zmontowany i to będzie strzelało, będzie działało. Dobra. Jeżeli materiał ciekawy, oczywiście łapka do góry, zostawcie jakiś komentarz, czy też przeprowadzaliście jakieś takie zabiegi w swoich replikach i co to dało. Jeżeli jesteście ciekawi wcześniejszych materiałów, to na playliście tam zdaje się o A S G i wiatrówkach znajduje się, znajdują się te wszystkie tutaj wcześniejsze odcinki, które się wydarzyły o tej replice, a także o innych. No i, no i tyle. Czytajcie opisy pod filmami, bo tam też czasami wrzucam coś ciekawego. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Hej!